Dzisiaj jedna z klientek zadała mi pytanie, czy wychodzenie z ciała jest bezpieczne. Ja uważam, że takie rzeczy, jeżeli one się pojawiają naturalnie, jest super. Natomiast robienie czegoś na siłę, tak jak już wcześniej powiedziałam, jest dla mnie rzeczą bardzo dziwną. Wręcz powiem, taką nienaturalną, a nawet można sobie zrobić krzywdę. Pamiętajmy, że jeżeli pewne rzeczy się dzieją naturalnie, czyli bez użycia jakichś środków czy rzeczy sztucznych, tutaj zdecydowanie jest ok. Wtedy jakby to nasze ciało czy nasza dusza zna coś z pewnego życia, ale jeżeli my to pobudzamy sztucznie i próbujemy takich rzeczy, to nie ma sensu. Skoro przyszliśmy tutaj mieszkać na ziemi, skoro przyszliśmy, nasza dusza ma doświadczać wielu rzeczy, to nie róbmy różnych rzeczy na siłę. Nie róbmy różnych rzeczy na siłę. Dlaczego? Dlatego, że efekt może być bardzo odwrotny. Nie są to ścieżka na przykład takie ścieżki duchowe, sztuczne, które biorą się i są wspomagane jakimiś narkotykami czy jakimiś rzeczami. Uważam, że są całkowicie niepotrzebne. Człowiek zamiast sobie po prostu pomagać, to jeszcze większą robi sobie krzywdę, więc tutaj uważajcie i na różnych guru, i na osoby, które wam proponują. To jest oczywiście moje zdanie, ktoś się może z tym ze mną nie zgodzić. Ja tak uważam. Ja zawsze uważam, że wszystko naturalnie, spokojnie. Jeżeli nam się pewne rzeczy otworzą i one są nam dane, zdecydowanie jest to fajne. Natomiast jeżeli mamy coś na siłę robić, absolutnie nie.